Witaj! W dzisiejszym odcinku poznasz rozwiązania zadania dziesiątego, jedenastego i dwunastego, które były w arkuszu matury dwa tysiące dwudziestego. Zadanie dziesiąte to równanie prawdopodobnie kwadratowe. Jak go rozwiązać i jak sprawdzić, ile ma rozwiązań? Zobacz, po lewej stronie usuńmy nawias, czyli x razy x to będzie x kwadrat minus dwa razy x, czyli dwa x. To się równa. Po prawej stronie, zauważ, mamy wzór skróconego mnożenia, tak zwany kwadrat różnicy. Jak go stosujemy? Podnosimy pierwszy wyraz nawiasu do potęgi drugiej. Mamy x kwadrat, odjąć dwa, mnożymy przez x i przez dwójkę, otrzymujemy cztery x i dodać drugie wyrażenie z nawiasu do potęgi drugiej, czyli cztery. Teraz przenosimy wyrażenia z x-ami na lewą stronę, ponieważ x kwadrat ładnie się nam zredukuje. Zostaje nam minus dwa x dodać cztery x, to się równa cztery. Ostatecznie po lewej stronie dwa x to się równa cztery, czyli x to się równa dwa. Równanie to ma jedno rozwiązanie, które wynosi dwa, więc prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B. W zadaniu jedenastym mamy kolejny wykres funkcji, tym razem funkcja liniowa. Na rysunku przedstawiono jej fragment. Wzór tej funkcji f od x to się równa ax plus b, a naszym zadaniem jest dowiedzieć się, jak współczynniki a i b zachowują się w tej funkcji. Przypomnijmy, współczynnik a decyduje o tym, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała. Nasza funkcja jest malejąca, wobec tego a musi być ujemne. Natomiast współczynnik b decyduje o miejscu przecięcia się wykresu funkcji z osią y, czyli w naszym wypadku to jeden. B wynosi jeden. Wobec tego, jeżeli dodam a i b, czyli dodam liczbę ujemną i liczbę jeden, to czy zawsze otrzymam liczbę większą od zera? No niekoniecznie. Wobec tego pierwsza odpowiedź nie jest poprawna. Jeżeli dodam a i b, to na pewno też nie w każdym przypadku otrzymam zero, więc odpowiedź B też nie jest właściwa. Sprawdźmy odpowiedź C. Jeżeli pomnożę a i b, czyli pomnożę liczbę ujemną przez jeden, to otrzymam liczbę ujemną, więc odpowiedź C również nie jest prawidłowa. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D.
Zadanie dwunaste. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się cztery do potęgi minus x dodać jeden. Liczba f od jednej drugiej jest równa. Zobacz, we wzorze było f od x. Teraz mamy obliczyć f od jednej drugiej. Co to znaczy? Wystarczy, że tą jedną drugą potraktujemy jako x, czyli obliczymy wartość tej funkcji dla x równego jedna druga. Czyli f od jednej drugiej to się równa cztery do potęgi minus jedna druga dodać jeden. To się równa cztery do potęgi minus jedna druga to będzie pierwiastek z jednej czwartej. Minus powoduje odwrotność czwórki, czyli jedną czwartą, a jedna druga zamienia się w pierwiastek. Dodać jeden to się równa, pierwiastek z jednej czwartej to jedna druga, dodać jeden, czyli trzy drugie. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B.